Witajcie w ten piękny dzień. Znaczy, w sumie to nie widzicie, że jest piękny, bo gdybym to odsłoniła, to bym nic nie widziała na monitorach, ale jest bardzo ładny dzień dzisiaj. Tak ładny, że aż by się polatało po przestworzach, po pięknym niebieskim... No, powinnam przestać na to pokazywać. Po pięknym niebieskim niebie. Jakiś czas temu, jak miałam swoje pierwsze podejście do WoWa, to bardzo, ale to bardzo ucieszyło mnie y, odblokowanie latania na mountach. I pamiętam, że wtedy siedziałam na Discordzie z patronami i wzięłam pierwszą lepszą rzecz, którą miałam do pisania, czyli chusteczkę. Może nie tą konkretnie, ale chusteczkę. I zapisałam latanie w grach. I to wydawało mi się takie turbo śmieszne, bo jeśli kojarzycie twórczość Kacpra Pitali a jeszcze ze starych czasów T V gry, to wiecie, schody w grach, krzesła w grach. No i zresztą już teraz na nowych włościach kraby w grach, które akurat są piosenką, a nie y, wideo esejem, ale wiecie, o co mi chodzi. I znalazłam tę chusteczkę jakiś czas temu i tak popatrzyłam na to i pomyślałam sobie, tak, latanie w grach. Kocham latać w grach. Ale jak tak dłużej sobie o tym pomyślałam już w kontekście tego, że hej, miałabym robić materiał o tym, że kocham latanie w grach, to pomyślałam sobie, hej, latanie faktycznie może zmienić naprawdę wiele. Jako że główna idea tego filmu, a właściwie oryginalnie tego żartu, była zainspirowana materiałami i przemyśleniami Kacpra, to pomyślałam, zapytajmy Kacpra, czy zrobi swoje klasyczne rozkminowe wejście. I możecie się spodziewać, że nie trzeba było długo przekonywać Kacpra do materiału o roboczym tytule Latanie w grach.
Latanie. Człowiek patrzył w niebo i marzył o tym, by wznieść się w powietrze długo przed tym, jak powstały współczesne samoloty. Niektórym bardzo zależało na tym, by choć przez chwilę poczuć się jak ptak. Franz Reichelt w tysiąc dziewięćset szesnastym roku zademonstrował swój specjalny spadochronowy strój. Wraz ze swoim wąsem, oglądany przez tłum Paryżan, Franz rzucił się w lot ze szczytu wieży Eiffla i umarł. Ludzie tworzyli latawce, latawce bojowe, nie pytajcie mnie, o co chodzi. Dokumenty historyczne opisują różne próby lotu z użyciem pseudoskrzydeł, powstały balony, sterowce. Technologie te oparte były na gazach lżejszych niż powietrze, ale latanie za pomocą czegoś cięższego potrzebowało odpowiedniej technologii. Słynny lot braci Wright był możliwy dzięki silnikowi o mocy dwunastu koni mechanicznych, czyli mniej więcej tyle co skuter. W ciągu sześćdziesięciu lat posunęliśmy się od pierwszego pilotowanego samolotu do lotu na Księżyc. W pewnym sensie można powiedzieć, że ludzie zaczęli na hardzie. Żeby wznieść się nad powierzchnię Ziemi i pokonać grawitację, trzeba się naprawdę nieźle napocić, a potem wcale nie jest dużo łatwiej, kiedy jesteśmy otoczeni przez bombardujące nas powietrze. W porównaniu do tego wszystkiego podróż przez przestrzeń kosmiczną wydaje się być wręcz czymś prostym. Jak się rozpędzisz, tak lecisz. dziesięć, sto, tysiąc kilometrów na godzinę. Nie ma to żadnego znaczenia, bo nic nie stawia nam oporu. W pewnym sensie poruszanie się przez przestrzeń kosmiczną może się wydawać najbardziej Fundamentalnym i intuicyjnym sposobem poruszania się po wszechświecie w ogóle. Jednak na Ziemi współczesne samoloty zmieniają to, jak myślimy o przestrzeni. Wycieczka do innego kraju z wielodniowej wyprawy staje się nagle kilkugodzinnym wypadem. Dystans jest tylko tak duży, jak czas potrzebny na przemierzenie go. Nie dziwne, że mit o Dedalu i Ikarze tak mocno zapisał się w naszej świadomości. Lot kojarzy się przecież ze swobodą, wolnością, ekstazą. I choć dziś możemy po prostu wznieść się w powietrze, kupując bilety na samolot, człowiek podnoszący się z ziemi o własnych skrzydłach pozostaje barwnym marzeniem.
Dosięgnęliśmy już gwiazd na pokładach maszyn, ale personalny lot jest cały czas czymś niesamowitym dla człowieka. A skoro tak jest, to jak duży wpływ na grę może mieć obecność mechaniki latania? Z wierzchu mogłoby się wydawać, że no mechanika jak mechanika, idź, biegnij, kucnij, leć. Gry wideo mają to do siebie, że mogą mieć zróżnicowany wydźwięk jako medium. Nie muszą opowiadać żadnej tekstowej historii, mogą przypominać bardziej sportową rywalizację albo interaktywny obraz. I skupmy się na tym drugim. Kiedy patrzymy na jakieś dzieło sztuki czy nawet zwykły rysunek, to dochodzimy do rozmyśleń kojarzonych w szkole jako co autor miał na myśli. Obraz zawiera w sobie jedną opowieść o tym, co faktycznie chciała przekazać osoba, która go tworzyła, a w momencie, gdy ktoś na niego patrzy, zaczyna się układać druga opowieść o tym, co widzi w nim konkretny oglądający. W grach mamy grafikę, która w sumie ma bardzo bliźniaczy efekt, ale w przypadku tego konkretnego medium jest jeszcze jedno narzędzie, które też pozwala opowiadać coś bez słów. Właśnie mechanika. I można zrobić grę bez fabuły, ale nie da się zrobić gry bez mechanik. Wydaje mi się, że w tym przypadku autor nie musi nawet nic przekazywać, wprowadzając konkretne możliwości do swojej produkcji, ale jeśli opowiada ona ogółem jakąś historię, to mechanika zawsze będzie ją uzupełniać po stronie odbiorcy. Nawet jeśli nie ma to większego znaczenia, to na przykład przez wprowadzenie mechanik prowadzenia różnych pojazdów w jednej wersji Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem V będzie motocyklistą, a w innej będzie tak kochał Night City, że wszędzie będzie chodził na nogach. Tę interaktywność gier można wykorzystać jako narzędzie do opowiadania historii do tego stopnia, że dostaliśmy takie gry jak chociażby Gris, gdzie można się rozpłakać, bo zniszczyliśmy parę kamieni albo gdzieś wskoczyliśmy. Obraz w połączeniu z mechaniką opowiada historię tak treściwie, że chociaż nie padają słowa, to każdy gracz wie, że to jest opowieść i do tego przy każdym odczytaniu będzie ona miała inny wydźwięk. W Unpacking trzeba schować zdjęcie byłego partnera głównej postaci, żebyśmy mogli przejść na następny poziom, a w domyśle na poziomie narracyjnym, żeby bohaterka zamknęła pewien rozdział i poszła dalej w życiu. Na podobnych uczuciach poprzez zagadki logiczne i point-and-clickową mechanikę zbudowane jest całe When the Past Was Around. Nie będę opisywać szczegółów, żeby nie odkryć całego doświadczenia, ale ogółem takich wyciskaczy, łez, indie, krótkich gier jest całkiem sporo. Na tyle dużo, że mogłyby zasługiwać na osobny ma...
Materiał. No ale wróćmy do sytuacji, w której mechanika to tylko część gry, a jednak jej obecność lub brak może mieć większy wydźwięk niż się wydaje. Co to za różnica, czy nasza postać może latać, czy nie? Z pozoru jedynie kwestia settingu i pozwolenia graczowi na szybsze przemieszczanie się. Ale come on, nie tak łatwo uprościć stare jak świat ludzkie marzenie senne i symbol wolności do jednej z opcji poruszania się. Zobaczymy sobie piękny przykład tego na podstawie czegoś, co znalazłam kompletnym przypadkiem. Uniwersytecki eksperyment osoby o imieniu Sherri Larimer, czyli pracę naukową na temat opowiadanie historii spotyka interaktywność, tworzenie mechanik gry, które opowiadają historię. Autor lub autorka zaznaczyli we wstępie, że tworzenie gry nastawionej na opowiadanie historii to całkiem spore wyzwanie, dlatego że okej, deweloperzy stworzą ramy tej historii, ale ostatecznie to gracz będzie ją prowadził. Padło jednak podkreślenie, że to nie jest wada gier jako medium, tylko zależność, która czyni je unikalnym. Zasady działania danej produkcji stają się na swój sposób częścią jej skryptu. Osoba prowadząca narrację postanowiła w swojej pracy przyjrzeć się relacji między fabułą a mechaniką i znaleźć strony tej relacji, na które należy zwracać szczególną uwagę, a wraz z tym zrozumieć, co można zrobić, żeby opowiadana w grze historia mogła być mniej zależna od nieinteraktywnych form przekazywania informacji, no bo w końcu to interaktywność jest siłą tego medium. W tym celu w ramach swoich badań ta osoba postanowiła stworzyć własną grę z ważną narracją, ale taką, która będzie oparta głównie na mechanice. Główną inspiracją okazała się Calineczka Andersena, głównie ze względu na motyw podróży przez nieznane miejsca. A do tego modyfikowanie tego znanego konceptu. Główna bohaterka nie była zwyczajną postacią trafiającą w jakieś fantastyczne miejsce, tylko postacią fantastyczną trafiającą w miejsce zwyczajne. To, co przemówiło najbardziej do osoby tworzącej grę, to motyw tego, jak na tożsamość Calineczki wpływało otoczenie i jak oprócz historii o szukaniu domu, była to tak naprawdę także opowieść o szukaniu warunków, które pozwolą jej być najlepszą i prawdziwą wersją siebie. W baśni obie te drogi mają swoją kulminację głównie w tym, że bohaterka znajduje swoich ludzi i otrzymuje wtedy skrzydła i nowe imię. I najwyraźniej autor lub autorka zachowali się podobnie do mnie, zapisującej ten materiał na chusteczce z myślą: kocham latanie, tak, latanie będzie o lataniu. Bo właśnie skrzydła i umiejętność latania stały się kluczowym elementem tożsamości Mai, czyli głównej bohaterki projektu. W tym przypadku postawiono na to, żeby ta umiejętność była z nią od początku, a co za tym symbolicznie idzie, żeby już na starcie historii była sobą. Myk mechaniczny, który miał pozwolić na opowiadanie historii bez słów, został zawarty głównie właśnie w mechanice latania. Pomysł na grę zaczął się od tego, że w cieniu Maja będzie miała człowieczą formę, ale za każdym razem, gdy padną na nią promienie słońca, dosłownie dostanie skrzydeł, a wraz z nimi umiejętność latania. Skrzydła, tak jak Kacper wspominał wcześniej, wywołują uczucia bazowane na radości czy wolności i w związku z tym w osobie prowadzącej badanie powstała chęć, żeby gracz od początku w jakiś sposób związał się emocjonalnie ze słońcem, a tym samym opowieścią, która miała zostać przedstawiona. I w ten sposób gracz na widok słońca zaczynał odczuwać dokładnie tę samą radość, jaka lorowo budziła się dzięki promieniom w głównej bohaterce. A z drugiej strony nie zawsze miało być warto pozostawać w zasięgu promieni słonecznych.
Bo Maja w swojej skrzydlatej formie nie miała nóg, które pozwoliłyby jej usiąść, a odpoczynek był potrzebny do striggerowania pewnych eventów. Analogicznie siedzenie jako czynność jest często symbolem pewnego rodzaju kontemplacji. Żeby dojść do pewnych wniosków i ewoluować wewnętrznie, postać musi dostać scenę, w której po prostu zatrzyma się na chwilę i zastanowi. Gdyby Maja cały czas tylko oddawała się lataniu w słońcu, jej tożsamość opierałaby się prawie wyłącznie na jej działaniach i zewnętrzu. Gdy zatrzymuje się i siada w ciszy, uwaga może zostać skupiona na jej emocjach i relacjach, bo w powietrzu jest mimo wszystko samotna. Oczywiście całe badanie ma o wiele więcej szczegółów i elementów, dlatego zachęcam do zapoznania się z nim i zostawię link w opisie, ale to, co już powiedzieliśmy, jest wystarczającym przykładem w tym naszym konkretnym temacie. Gdyby Maja, tak jak Calineczka, dostała skrzydła dopiero na końcu fabuły, cała gra byłaby klasyczną metaforą radzenia sobie z trudnościami, poczucia małości wobec skali świata i wyzwań. Decyzja o przesunięciu odblokowania mechaniki latania na sam początek zupełnie zmienia kontekst. Jedna umiejętność, chociaż niesamowita, nie przysłania całej tożsamości postaci i nie dało się rozwiązać wszystkich problemów poprzez jej użycie. Tak jak parafrazowałam wcześniej, historia Mai stała się opowieścią o tym, że w różnych środowiskach może jesteśmy trochę inni i mamy nieco inne zakresy możliwości, ale wciąż możemy w nich znaleźć najlepszą wersję siebie dla każdego z nich. Jeśli jedna mechanika może zmienić tak wiele w odbiorze historii lub po prostu świata przedstawionego, to trzeba ostrożnie dawać graczom do rąk inne opcje niż idź, biegnij, bij się. Brzmi jak absurd, ale jak się nad tym zastanowić, to twórcy gier faktycznie dość ostrożnie podchodzą do takiego latania. Wykluczmy z równania osiągalne, przemysłowe formy latania, czyli G T A, symulatory bycia pilotem, gry wojenne i tak dalej. Skupmy się na tym personalnym locie, który jest taki wymarzony i nieosiągalny. Gry pozwalają nam przeżywać rzeczy, których nigdy nie moglibyśmy albo nie chcielibyśmy doświadczyć na żywo, więc czemu sci-fi czy fantasy miałyby nam nie oferować latania? Przecież to brzmi jak strzał w dziesiątkę. Tymczasem większość gier, które nie są dosłownie o lataniu, a pozwalają nam poczuć tę mistyczną wolność personalnego lotu albo czegoś zbliżonego, bardzo tę możliwość okraja. Nie wiem, no, jak myślę o czymś, gdzie można sobie latać, z naciskiem na latać, a nie szybować, to prawie zawsze i wszędzie przychodzą mi do głowy głównie survivale. Ark Survival Evolved, Conan Exiles, Dark and Light, coś takiego. Ograniczenia w grach co do latania najmocniej mnie uderzyły, kiedy w wieku mniej więcej tych dziesięciu lat odpaliłam po raz pierwszy Aiona. Zaś ten Aion. Dosłownie najmocniej mnie jarało i zachęciło do grania to, że można latać samemu, na własnych skrzydłach. Wszystkie postacie na grafikach promocyjnych odbierały mi dech w piersiach. Wbijam wreszcie ten dziesiąty poziom, ludzie klękają przed dawną wojowniczką Dave'a, gdy odzyskuję swoje skrzydła, wychodzę na zewnątrz i...
Zacięły się czy coś? Pomyślałam sobie, dobra, może w stolicy nie wypada fruwać ludziom nad głowami. Teleportuję się na jakieś inne tereny, odpalam latanie w bezpiecznej strefie. No elegancko, teraz mogę się dostać w każdy zakamarek i siedzieć na dachach. Ale wchodzę na normalną część mapy i klops, nie ma latania, latanie jest dla zarządu. Okazało się, że przez sporą część gry latać mogłam tylko w wyznaczonych strefach, a podczas codziennego wykonywania questów jedynie szybować w dół. Na początku mi się to strasznie nie podobało, ale po latach zrozumiałam, że pierwsze lokacje w życiu nie byłyby tak ekscytujące, gdybym mogła poruszać się po nich na skrzydłach. Kiedy moja postać latała, wyglądała majestatycznie i sprawiała, że ja też tak się czułam. Do tego w powietrzu było względnie bezpiecznie, bezkolizyjnie przynajmniej. Tymczasem fabularnie moja postać, kiedyś faktycznie całkiem potężna, po jednym ze starć zaczęła cierpieć na amnezję i mimo majestatycznego wyglądu i respektu N P C-ów, tak naprawdę uczyła się na nowo celować rewolwerem. Gdy oglądałam piękne wtedy dla mnie lokacje po raz pierwszy, ona prawdopodobnie byłaby zachwycona tak samo jak ja. Też były dla niej nowością przez zanik pamięci. Musiałam ostrożnie poruszać się po nowych terenach, próbując nie zaalarmować potworów, które na ten moment przewyższały mnie siłą. Gdybym po prostu nad nimi przelatywała, świat nie wywoływałby we mnie zbytnich emocji. Zrozumiałam, że twórcy słusznie zastosowali cały bajer z e, różnym stężeniem eteru w powietrzu, czy o co tam chodziło z tym lataniem. Możliwość wejścia dużo później, po odzyskaniu sporej części mocy postaci na lokację, w której można było swobodnie latać, smakowała zupełnie inaczej. Jak już pewnie większość z Was wie, kocham wszystkie mounty, które mają skrzydła miłością bezwarunkową. A już szczególnie Pegaza z Black Deserta, na którego swego czasu wydałam sporą część oszczędności swojego niezbyt grindowego życia w tej grze. I mimo że moje uczucia do B D O zdążyły już dość mocno wygasnąć, to o tym Pegazie będziemy gadać dalej. Bo widzicie, w tym temacie najważniejsze jest to, że pierwsze doniesienia o tym, że w B D O ma się pojawić magiczny koń, który może być Pegazem, mogły być doniesieniami o Game Changerze. Wierzchowiec ze skrzydłami mógł oznaczać, że po pięknym świecie B D O będzie można się swobodnie przemieszczać i tylko to mnie wtedy obchodziło. Ale trzeba przyznać, że nie wiem jak teraz, ale przynajmniej kiedyś jednym z kochanych lub nienawidzonych elementów tej gry był brak szybkiej podróży, gdzie mapa w sumie z każdą kolejną krainą stawała się przepotężna. Gracz, który miałby swobodnie latającego Pegaza i mógłby omijać wszystkie rzeki, góry i inne spowalniacze, na swój sposób nagle grałby w grę na zupełnie innych zasadach niż wszyscy. Nie mówiąc o tym, że na przykład po zabiciu gracza mógłby uciec w niebo i nie byłoby szans go dogonić, a co za tym idzie wymierzyć mu kary. Ostatnio chyba najmocniej ukochałam sobie Finala czternaście, więc okej, popatrzmy, jak tam twórcy dozują sobie te ograniczenia. Tutaj mamy sytuację, w której każdy mount potrafi latać, ale latanie przez całą podstawkę jest dla zarządu. I mechanicznie rozumiem to tak samo jak przy Aionie. Jest nawet taki moment, w którym ta przemysłowa możliwość polecenia statkiem powietrznym zupełnie ratuje sytuację, bo pozwala dotrzeć w niedostępne miejsce. Bo okej, teraz jak nie wiem, dostaję zlecenie od N P C, żeby zabić potwora i przynieść trofeum z niego jego wybrance, to sobie na mounciku na spokojnie polecę, pokonam, Teleportuję się do innej lokacji, podlatuję do kobiety i wygląda to jakby, nie wiem, święty Piotr na nią z nieba zstępował i podarowywał jej ten kieł, czy co tam chcieli. I o ile strasznie narzekam, gdy przechodzę pierwszą część podstawki na nogach, a drugą na wierzchowcu, ale bez możliwości latania, to w sumie czuję się bardzo adekwatnie do swojego statusu społecznego, bo muszę zapylać do teleportera, iść dziesięć minut do tego potwora, ubić go z trudem, zabulić ciężko zarobione pieniądze na teleportację, bo nie mam siły się tam wracać. I wyobrażam sobie, że moja początkująca postać po czymś takim podchodzi do tego finałowego N P C-a w questie i po prostu patrzy na, na niego czy na nią tak samo zmęczona fizycznie, jak ja jestem psychicznie. I w sumie jest w tym sporo uroku, ale dopisuję go sobie głównie sama. Natomiast bardzo mi się podoba, jak ten proces wygląda w pierwszym dodatku, gdzie twórcy znowu chcą, żeby gracz powoli odkrywał nowe tereny. W Heavenswardzie możliwość latania już odblokowuje się osobno w każdej lokacji. I okej, może wtedy już jestem lokalnym bohaterem, ale właśnie wchodzę na jakieś latające wyspy, jest inna atmosfera, zgubić się można w pięć sekund bez mapy. I w związku z tym dają mi magiczny kompas do ręki, klepią po ramieniu i mówią: no, wyczujesz sobie. I gdy fabuła tak sobie leci, to poprzez poboczne questy parę N P C-ów mi wyjaśnia okoliczne prądy powietrzne, między tym używam sobie kompasu i znajduję jakieś źródła tych prądów, badam je, wyskakuje mi powiadomienie: zaczynasz lepiej rozumieć działanie wiatrów na tych terenach. Aż w końcu po godzinach narzekania przychodzi ten moment, gdy już zrozumiałam, mój wierzchowiec wznosi się w powietrze między latającymi wyspami, a ja sobie myślę, no, teraz wiatry są po mojej stronie. A tak serio, w życiu bym sama nie uspokoiła trochę tempa swojej przygody i zapoznała się z nowymi terenami tak dobrze, jak wtedy, gdy muszę po nich połazić w jedną i w drugą, a motyw z kompasem i rozmawianiem z tubylcami totalnie kupuję jako wyjaśnienie dla mojej postaci, bo daje satysfakcję z ukończonej kolekcji, w tym przypadku kolekcji informacji, za co nagrodą jest możliwość ukochanego latania. Może to, o czym teraz mówię, brzmi jak taka skromna część doświadczenia związanego z daną grą, ale dla niektórych ludzi to naprawdę potrafi czasem być game changer. Dyskutując na temat wstępnego scenariusza tego materiału, zaczęliśmy oglądać epickie kompilacje latania na gryfach z Guild Warsów dwójki z Kacprem. Wygląda to faktycznie niesamowicie efektownie, ale przy tym wymaga nauki sterowania jako faktycznej, manualnej umiejętności, żeby to robiło takie wrażenie. Zjechałam sobie odrobinę w dół i pierwszy komentarz, jaki zobaczyłam pod jednym z tych filmów, był wesołą wiadomością, że właśnie to wideo o lataniu na gryfie było tym, co zachęciło daną osobę do zagrania w Guild Wars dwa i teraz zbiera na swojego wierzchowca. Twórca nagrania zachował się bardzo uroczo, bo od razu zachęcił go do dalszego działania i zaprosił do społeczności bazującej na doświadczaniu tej mechaniki lotu. Inna rzecz, o której moim zdaniem totalnie warto pogadać? Odbiór graczy WoWa co do dynamicznego latania na smokach w dodatku Dragonflight był tak pozytywny, że ponad sto starszych latających mountów, w tym prawie wszystkie smocze, dostały nową klasyfikację i animację Dragon Ridingu z najnowszego rozszerzenia.
Co bardzo mocno zasugerowało, że niedługo będzie można przemierzać starsze krainy dynamicznym lotem. W momencie, kiedy się o tym dowiedziałam, nic nie było jeszcze oficjalnie potwierdzone, ale pojawił się także przebłysk achievementu za nowy Dragon Ridingowy event w Kalimdorze, czyli poza dotychczasowym obszarem dostępności tej mechaniki, więc to wszystko brzmi naprawdę obiecująco. Myślę, że najlepiej te wszystkie przemyślenia podsumuje przypomnienie sobie o Anthem. Gra zrównana z ziemią, jeśli chodzi o ogólne wrażenia odbiorców, a jednak znam osoby, które poświęcały godziny tej grze dla samej mechaniki personalnego lotu, która była dla nich niesamowicie satysfakcjonująca i relaksująca. To jest po prostu fascynujące, jak dużo może znaczyć jedna mechanika, albo jak mocno potrafi zmienić, czy wręcz nadać wydźwięk historii. Latanie w grach. Kocham latanie w grach. Latanie w grach. Latanie w grach.